Pardon, przepraszam panią bardzo, na sekundę, tak? Moment. Ja muszę mieć taką przepychaczkę, taką. You know, I rent apartment and I rent the apartamentos. They come and they destroyed everything and now I need to in 5 minutes go and clean. Kran, zlewik, łapki i takie zasysa.
And
Takie. No taka trąba, no.
for the toilet,
Okay, I need something like that.
we try here to see.
No zobaczymy, no. Może coś ukręcę z nią. Z tym Chińczykiem to jest tak, że wszyscy robią tam zakupy, a nikt się do tego nie przyznaje. Chiny opanowały świat i ja z tym nie mam żadnego problemu. Ja nie rozumiem, dlaczego ludzie się kręcą, jak za przeproszeniem będę półwulgarna, gówno w przerębli i mówią, że o nie, ja to kupiłem gdzieś tam, coś tam to. Nie no, wal prosto z mostu, kupiłem u Chińczyka i what's the problem? No hello.
Do you think?
No tak proximatically, no prawie że, prawie że. Moment. Nie, tu nie, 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 nie to, nie, moment.
For the hand?
A tu je się zaraza ukryła.
Ah,
<laughs> Z cycuszkami się spodoba panu na bank, no.
or this color.
Ale you think that this one is better?
It's more comfortable, yes.
Aha, okej. Okidoki. And I need spray taki luksusowy. Mega ekstra luksusowy spray na salony.
Okay.
No.
For the salon.
Okej, a no to pod kolor jeszcze weźmiemy, taki, żeby był ten sam kolor, o, z korkiem tym, o, taki. A jaki to smak?
Vanilla, do you like it?
Smak waniliowy. No dobra, niech będzie.